I w tym momencie naprawdę powstało poważne wzburzenie w środowiskach władzy rzeczywistej, nie nominalnej, nie tego teatru, który się przedstawia w telewizji jako rządzący, tylko w tych środowiskach, które naprawdę rządzą. PiS powiedział, a to tych to my sobie weźmiemy i będziemy z nimi dalej rządzić, a tamtych to już nie. I doszło do bardzo poważnych podziałów między nimi, które no, póki czas musieli skorygować. I nowe wybory były te ponowione, przecież one nie mają żadnego racjonalnego uzasadnienia. Jak się patrzy racjonalnie, to dlaczego rozpisali wybory? Przecież Kaczyńscy mogli rządzić do końca kadencji.
Trzeba było traktat podpisać.
Nie?
Traktat trzeba podpisać.
A jedno, no miał znaczenie traktat. Traktat miał znaczenie. Natomiast rozpisali wybory, żeby wróciło do tego, co zostało ustalone i różnica między PO a PiS-em musiała być na tyle duża, żeby żadne media pozaestablishmentowe nie mogły im tego zburzyć. I tam różnicę zwiększyli.
Ale jeszcze były wybory prezydenckie równolegle i to też było ważne.
Tak, też było ważne.
Na prezydenckie chodzi więcej osób jak
Tak, ale też była różnica między Tuskiem a Kaczyńskim była tak mała, żeby zmobilizować elektoraty do uczestnictwa i miał wygrać Tusk. Natomiast zachowania rozgłośni Radia Maryja, która w tym momencie jest silnym ośrodkiem oddziaływania takiego społecznego, zmieniły to znacznie.
3 miliony głosów.
I w tym momencie no, PiS przeprowadził jakieś tam swoje rozgrywki przy użyciu tych służb, które sprawują rzeczywistą władzę, prawdziwą władzę. I trochę im namieszał, czego naprawdę nie mogli znieść i jeszcze długo nie będą mogli znieść, bo nadal w ośrodku prezydenckim funkcjonuje cały ten odłam bezpieczniaków, którzy zostali zaadoptowani do tego etapu. Jeżeli konflikt jest nadal, mimo ponowienia wyborów i mimo, że Platforma przejęła rządy, to jednak służby specjalne nadal są w stanie takiego konfliktu, co widać, bo co chwilę sobie wyciągają, a to Bolka, a to Olina, a to jakieś tam inne afery sobie wyciągają nawzajem, więc są skonfliktowane, czyli ten ośrodek, który był spoiwem aparatu państwowego, że mogło się 7 partii zmieniać. Natomiast to, co postanowili, było wykonywane, bo oni się nie poddawali wyborom. To w tym momencie oni się poważnie skłócili, co ja bym powiedział, że było dobre, jeżeli pani pyta o te rządy PiSu. Akurat ten element był na tyle korzystny, że konflikt między nimi mógł przynieść dobre owoce. Na razie specjalnie tych owoców dobrych nie widzę, natomiast niebezpieczne jest to, że oni się odwołują do tej samej filozofii władzy, że słuchajcie ludzie, my się będziemy wami opiekować.
Jeżeli się oni nami chcą nadal opiekować, to będziemy mieli nadal ten sam skutek, bez względu na to, który generał w końcu wygra w tych wszystkich konfliktach, bo to naprawdę nie jest, nazwiska generałów nie są wcale takie istotne. Istotne jest to, żeby państwo wyrzekło się pewnej omnipotencji. A na to się nie zanosi ani pod rządami PiSu, ani pod rządami Platformy. Jakkolwiek jest tam wielu ludzi, których jest za co cenić.
To znaczy w tej chwili Unia Europejska, tu jest przecież Bruksela, nie dużo mają do gadania i państwowość będzie wzmacniana.
Tylko co z tego? A Unia Europejska i... Tak. Oczywiście. <laughs> Oczywiście. Między innymi dlatego wyrzucili LPR i Samoobronę, bo to były środowiska, które mogły się zbiesić i ustawić się jako przedstawiciele środowisk antyunijnych.
Biurokratyczna.
I wtedy ta prounijność w Polsce już by była taka jak w Irlandii. Oni musieli tego z Sejmu usunąć.
Tak, jeśli można, bo taka myśl mi przeszła do głowy, proszę Państwa, a propos tego pańskiego wywiadu.